Witam Was aktualnie. Dzisiaj Wam chciałem pokazać serwis goboosting.pl. Linka macie w opisie. No my tutaj 70 kredytów za spędzony czas, tak? Jak kredyty sobie wybieramy, to już Wam powiem. Mam zarobione 58 kredytów, tak? Bierzemy sobie od bota kredyty. Znaczy, no bierzemy skina, no tak powinien powiedzieć. Szukamy wartość. Tutaj nie mamy na bocie wartości. No i czekamy na jakąś inną wartość. Szukamy sobie jakiegoś skina, no tu też niestety nie ma. Także zależy, jaki czas jest i tutaj od bota można sobie wziąć ofertę. Dobra, powiedzmy, że wymieniłem skina, tak. O czym tutaj polega? Tutaj nawet macie moje wymiany, że tutaj się wymieniałem. Dobra, tak. Mamy te kredyty, tak? Jak zarobić te kredyty? Wchodzimy na serwer, tutaj sobie akceptujemy i tutaj połączamy sobie serwer i tutaj nam nabijane są kredyty. No i za te kredyty, tak jak mówiłem, skina sobie wymieniamy. Także fajna stronka i polecam osobiście. I chyba to było na tyle, co mogę wam więcej tutaj powiedzieć. Serdecznie was zapraszam, link w opisie, także cześć.